Siemaneczko, mordeczki. Yy, dzisiaj nagrywamy sobie giereczkę yy, Hello Neighbor. Hello Neighbor. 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 Yy, w grze polega, gra polega na tym, że musimy się dostać do naszego sąsiada z Wyrola. I mamy mu się dostać do piwnicy i odkryć, co tam jest. Już to widzę, że to wyjdzie w pierwszym odcinku. Mm. Tu mam tabliczkę. Turn on electric, check inside, move stuff inside, take a nap. Dobra. To musimy sobie prąd włączyć. Włączony. Mamy kluczyk podświetlony jak... Nie, dobra, nie będę nawet mówił co, ale jest. Kluczyk se po prostu już chyba wydupię. To też. Hold Res R M. Aha. Dobra. Prawe możemy to rzucić dalej. To to już wiemy. Dobra. Mamy się rozpakować. No to sobie rozpakujemy wszystko jak trzeba. Jak mistrz. Yy... To raczej nie ma znaczenia, jak sobie to ułożymy. Ale no co? Yy, mamy wpakować, to wpakujemy. I press E to sleep. A co tam jeszcze pisało? Co my mamy zrobić? Aha, to się w ogóle tak zaznaczam. Take a nap. Dobra, czyli mamy się przespać. Yy, press E to sleep. Nie chce mi się w nocy tam iść do niego. Dobra. Yy, bierzemy latarkę. A ja sobie jeszcze wezmę może taki karton jeden. Może się przydać. Dobra. Idziemy sobie zobaczyć yy, dom.
Rozumiem, że my już możemy tutaj wejść, tak? Okej. Nasz sąsiad jest tu. Czy on przyjdzie jakoś tutaj? Nie. No dobra. Go tu nie ma już. O! Ciężko się tutaj w ogóle biega jakoś. Dziwnie. Strasznie. Okej. Te dźwięki są trochę dziwne. Hmm. Hmm. Zesrałem się, <laughs> nie powiem. Co ty z konewką robisz? Co? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, póki widzę, że on nie jest za szybki. Myślę, że możemy się spróbować dostać do jego domu na szybciora. Wejść szybko na górę, zobaczyć, co tu się dzieje. Co to? Mm. Okej, sąsiad ma za drzwiami, za pi- w piwnicy Narnię, spoko. Narnia chyba była w szafie, z tego co wiem. Dobra. A właśnie, zapomniałem, słuchajcie. Powiedzcie, co wam, yy, co sądzicie o tej kamerce okrągłej, bo ja stwierdziłem, że mi się taka kamerka podoba. No i taka będzie. Dobra, pudełko. Mogę sobie to zamienić? O Jezus, przepraszam bardzo, bo mi się tutaj włączyło jedna rzecz, bo mam to upośledzenie zrobione, bo to jest dziwne jakieś, ale idziemy. On jest psychiczny. Okej. Idziemy. Kolejna. Idziemy zobaczyć jeszcze raz wszystko. Właśnie, co to jest? Mogę mu prąd wyłączyć. A, niech... Ale pytanie, czy on tutaj przyjdzie teraz. Mniej więcej już znam dźwięk, kiedy on wychodzi z domu, więc... Tych drzwi.
Czy on tu przyjdzie? W ogóle ta fuck. Co to jest? <laughs> On jest serio psychiczny jakiś. O kurwa. Y. Dobra, ja sobie przejdę tu. Aha, tu jest granica, dobra, nie możemy iść dalej. Przejdźmy sobie tutaj. Nie byliśmy jeszcze w środku za bardzo. Wejdźmy do środka. Okej. Okay. Y, jesteśmy w garażu. Garaż. O kurwa. Ja pitole. Serio? Dobra, patrzcie na to. To się... Tą grę się tak przechodzi, w ten sposób. Tu widziałem młotek. Podnoszę go. Chodź tu. Dostaniesz nim zaraz. Ziomeczku. Zgubił mnie? Ej, chyba mnie zgubił, ale muzykę dalej słyszę. Ty, ta muzyka jest creepy, serio. Strasznie. Zgubił nas. Kur... Nie. Nie. Zablokowałem się, kopnął w karton, widzieliście to? Teraz poproszę ten, mm, powtóreczkę slow-mo. <laughs> Nie no, czemu proszę? W sumie sam będę musiał wstawić, to po co ja, po co ja to powiedziałem? Kurde. On nie jest taki prosty, ale jeszcze raz, na szybciora. A tylko tutaj patrzę. Kurwa. Mm.
Nie, cwelu. Spierdzielaj. On tu biegnie. Mogę iść spać? Chyba nie. O, mogę. O. Idealnie. Mamy młotek. W ogóle nie patrzyliśmy, co trzeba do otwarcia tej piwnicy. Dobra, nie ma go. W ogóle ym, ten... Zacząłem się wychylać normalnie w prawdziwym życiu. Ale co my tam potrzebujemy? Czy młotkiem? Okej. Okay. Kluczyk i młotkiem trzeba chyba to otworzyć. Co jest? Aha, i on tu siedzi. On mnie nie widzi? Nie. Czy mogę mu zadzwonić? Nie. Dobra, zróbmy coś takiego. Póki on tam se coś ogląda, bo ja widziałem dokładnie. Co my tu mamy? Okej. Poszedł tam. Zamknął drzwi. Hmm, dobra. Pomyślmy, co my mamy teraz zrobić w zasadzie. Musimy się dostać do jego domu. On ma drzwi zamknięte. On przechodzi do hałasu. On jest bardzo czuły. W sensie on bardzo dobrze słyszy. Jak biegnie. A nie, to my, dobra. Kurde, mamy mały problem. Wiem, jak go rozwiążemy. Okej, o to mi chodziło. Okej. Myślałem, że mi otworzysz te drzwi. Mm. Jak ja mo- co ja mogę zrobić? Mogę... Hmm. No bo on dalej ma te drzwi zamknięte, prawda? No on ich nie otworzył, nie? No nie. A, to on jest creepy. Z cholery creepy.
Możemy wejść... Hmm. Nie no, jak my mamy tutaj wejść i dostać się do jego domu? Czy ja dam radę przez okno przejść? Chyba nie. Ym, super gra. Przechodzenie przez płot. Ktoś tu chyba ma coś nielegalnego. W ogóle patrzcie, jak on wygląda. On jest turbo... You must be this tall to hide. Musisz być na tyle wysoki, żeby się schować. Co jest? Co jest? Okej. Aha, czyli możemy się w szafie chować tak naprawdę. No spoko. <laughs> Czaję. A tam jeszcze łóżko było. To co, ja się mogę do łóżka schować? Widzieliście to? Jeszcze otworzyłem te drzwi. W ogóle. Mm. Jestem bardzo bliski włączenia sobie nagrywania przez tą grę. I się obawiam. O Jezus Maria, zaś mi się włączyło jakieś coś. Mm. Ziomek. Gdzieś ty jest? Kurwa. Ej, czym ty we mnie rzucasz? Chodź, byczku. Ej, co jest? On pomidorami we mnie rzuca. Pa. Chodź tu, byku. Czemu te drzwi są nagle zamknięte? Co jest? Czy, czemu on we mnie rzuca tymi rzeczami wszystkimi? I czemu mi te itemy znikają? Jakby nie mogły mi zostać w ekwipunku. Kurna, zaś to źle na odwrót biorę. Tam mam jeszcze lornetkę, ale nie chcę jej... Czemu ja tak szybko chodzę? Co jest? O, teraz coś mi się zbugowało w ogóle. Jakieś kamery mnie w ogóle wykrywają. Gdzie masz te kamery, ziomuś? Dobra, próbujemy jeszcze raz. Super. Co, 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 co?
The fuck? Y, czy... <gasps> Okej. Rozumiem. Yy, ta gra jest zbugowana. On jest nienormalny. Drzwi są otwarte, ten se okno wybił, żeby się wydostać z domu. <gasps> Co jest? Się przestraszyłem. Ty gnido głupia. Chodź tu. Co, on wraca? Te. <laughs> No nie. Ta gra traci sens powoli. Z mojej strony. Kur. Okej, siema mordo. Co? Którędy? Okej. Mam młotek. Więcej nie potrzebuję. <laughs> Elo, ziomuś, ja idę sobie spać. Cześć. O Jezus Maria. Nie, nie idę w nocy. Ta gra jest creepy. Nadaje się mi ten taki ładny dzień. O! Jezus. Myszka mi w ogóle wylatuje po, spoza ekranu gry. Okej, już go widziałem w oknie. A no tak, bo przecież mamy ten młotek. No nie, mam bardzo problem z tym duży. Tu jest ta kamera! On tu nie idzie? Dobra, idzie. Przepraszam za telefon, ale wiem już, co zrobimy. Idziemy zobaczyć, czy to w ogóle ten młotek działa, bo ja sam nie wiem. Więc wbijamy mu się na pełnej. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Uff. O Boże święty, aż mnie ciarki przeszły. <laughs> Dobra. Mm. Z tym już co jest, ten młotek zrobiliśmy i tych, tego już nie ma. Jeszcze kluczyk nam został. Yy, wiecie co, mi się wydaje, że po prostu ja chcę to już dzisiaj przejść, więc widzimy się zaraz, yy, kiedy ja sobie zobaczę gdzieś na YouTubie, gdzie mogę taki kluczyk znaleźć, bo ja nie chcę to już w tym odcinku przejść, nie będę się, więc widzimy się zaraz. Dobra, słuchajcie, yy, znalazłem sposób, gdzie jest, yy, on jest gdzieś na górze w jakimś pokoju z monitoringiem, ten... Yy, nie mogę. Te kamery są... Ta kamera mnie jest tak daleko łapie? Ej, te... wpadł mi teraz pomysł do głowy, czy jeżeli wyłączę prąd, to kamery będą wyłączone? Tak, kamery nie działają. <clears throat> No to trzeba było tak od razu. Ty, on tu idzie? Z, z góry zszedł, widzieliście to? Co on tam jest? Ale on z góry zszedł, wy to widzieliście? O Jezus Maria. Ja walę. Patrzcie na zwyrola. Do auta idzie? Nie, do domu. Co on się zagl- zagląda? Mnie ciekawi, gdzie on pójdzie. Czy on tutaj będzie? Nie. Co jest? O, dobra. W ogóle doszło do mnie, że... Jezus, się przestraszyłem tej kolejki teraz.
Kamera zaś działa? Czym się tylko wydaje? Dobra. Zróbmy to teraz. Objaśnię wam to prosto, że u góry jest woda i tam jest y, rekin. Y, wpadłem na pomysł, żeby po prostu wyłączyć to ogrzewanie w domu. I jeżeli jestem geniuszem, to ta woda się powinna zamrozić. Ale to, to tylko może. Co się stało? Aha. Zbychu. Dobra, ja nie wiem, co mogę zrobić, bo ja nie wiem dokładnie, gdzie, w którym to jest pomieszczeniu. Dobra, biegnę. Nie wiem, gdzie to jest dokładnie, ale... Dokładnie. Jakiś dzwoneczek widziałem. Nie interesuje mnie. Czy da się zamknąć? Ja pierdolę. Słuchajcie. Nie umiem tego zrobić. Fuck. Widzicie, co się dzieje z tym ekranem? Ja muszę sobie zobaczyć to, jak to u was wygląda teraz. Nie no, u was to dobrze wygląda. Tylko u mnie tak badziewnie. Patrzcie w ogóle. On będzie teraz u góry. Wiecie co, ja sobie to tak ustawię. O Jezus, dobra. Mamy wytrych.
Dobra. Mamy wytrych teraz, żeby to nie zmasić, bo jeżeli on mnie teraz złapie z tym wytrychem, to jest po mnie, ale ja mam pomysł. Bardzo prosty w zasadzie. Nie chcę w nocy. O, idealna pora na koniec. My to teraz przechodzimy, patrzcie jak. Tylko ja sobie muszę pod czwórką, dobra. Czy mogę? Jak to działa? Aha, tak, dobra. Yy, mam nadzieję, że drzwi są otwarte, żebym mógł yy, yy, się szybko tam dostać. Bardzo się tego obawiam, że mi się nie uda, ale... Ale wierzę. Już się kilka razy obsrałem. O, siema byku, chodź. Na końcu jeszcze w niego. O, kamera idealnie mnie jeszcze uchwyciła. Co, on nie słyszy? On głuchy jest? Nie. O, chodź tu. Ziomek, patrz. Co je... I śmietnik jest... Śmietniki atakują świat. Przepraszam, podbijają. Dobra. Raz korzy śmierć. Jest! Win! Dobra, co my tu mamy? Nie. Co jest? Co? Ty. On jest jakiś psychiczny. Co się stało właśnie w tym momencie? Dobra, nie wiem. <laughs> Nie wiem, dwie łapki w górę i lecimy z, z kolejnym odcinkiem. Bo są inne wersje jeszcze. Bo to, a właśnie, bo to była Alpha jeden. Więc zapraszam do dalszych... Znaczy... Co? Yy, więc zapraszam do łapkowania i będzie kolejne odcinki, więcej strachu i więcej srania. Dobra, więc ja byłem Adrian, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Yy, no i cóż, cześć!